Witajcie moje matsmerficzki, kochane, słuchajcie. Ostatnio, powiedzmy ostatnio, pokazywałem, jak należy dzielić wielomiany pod kreską, tak? Dosyć metoda żmudna, długa, no nie zawsze kwestia tego, jaki mamy przykład, ale no nie najłatwiejsza, ale zawsze daje nam przynajmniej wynik. A dzisiaj pokażę Wam z kolei schemat Hornera, który w bardzo prosty sposób da Wam wynik dzielenia wielomianów. Tylko że to, przez co dzielicie, musi być dwumianem. O, i już Wam dokładniej pokazuję, o co mi chodzi. Mamy, słuchajcie, taki przykładzik, że chcemy podzielić wielomian x do trzeciej plus 4x kwadrat minus 5x minus 18 i to mamy podzielić przez x dodać 2. O, tutaj zapiszemy wynik. Teraz zobaczcie, miejscem zerowym tego dwumianu jest minus dwójka. To znaczy, że jak podstawię minus dwójkę pod x, to wyjdzie mi oczywiście 0. I teraz, jeżeli chcecie podzielić te dwa wielomiany, to robimy sobie tabelkę, gdzie w pierwszym wierszu umieszczamy współczynniki, które stoją przy x-ach w odpowiednich potęgach. Ale bardzo ważna rzecz, pamiętajcie, że jeżeli nie ma jakiejś kolejnej potęgi, to znaczy, że musicie napisać, że współczynnik jest 0. Tutaj akurat tak się składa, że są wszystkie, więc mamy tak, najpierw mamy 1, później mamy 4, później mamy minus 5 i na końcu mamy minus 18. No nie wiem, czemu myślałem, że będzie więcej. Tutaj sobie o, ładnie też przedzielmy i w tym otoż miejscu w rogu w tabelce piszemy miejsce zerowe tego wielomianu, przez który dzielimy. I teraz zasada jest taka. Spisujemy sobie tutaj na dół jedyneczkę. Minus, i teraz mnożymy. Minus 2 razy 1 to jest minus 2, a w dół będziemy, słuchajcie, dodawać, czyli 4 minus 2, 4 plus minus 2 tak jakby, to jest 2. Teraz znowu mnożymy, czyli minus 2 razy 2 to jest minus 4 i w dół dodajemy, czyli minus 5 dodać minus 4 to jest minus 9 i znowu mnożymy minus 2 razy minus 9 to jest 18 i z kolei w dół dodajemy minus 18 plus 18, wychodzi nam piękne 0, możecie wpisać 0 albo ja sobie robię tutaj tak, kratkuję, to oznacza, że nie ma reszty. Jeżeli tam by się coś pojawiło, to znaczy, że to jest reszta. Wobec tego możemy powiedzieć, że zobaczcie, wielomian, który mieliśmy, to był x do trzeciej, to był wielomian trzeciego stopnia. Podzieliliśmy go przez jakiś tam dwumian, czyli przez wielomian akurat w tym przypadku stopnia pierwszego, więc wielomian, który uzyskaliśmy, jest na pewno wielomianem o jeden stopień niższym. Więc jeżeli na początku był wielomian stopnia trzeciego, to teraz jest drugiego, więc możemy napisać, ja napiszę Wam tą jedynkę po to, żebyście na to zwrócili uwagę, czyli mam x kwadrat, dodać 2x i minus 9. O, i można napisać reszty 0, nie trzeba pisać właściwie jak jest reszty, brak, jak nie ma reszty, więc to jest po prostu x kwadrat plus 2x, wykasuję tą jedynkę, bo mi się nie podoba, minus 9. Dobra, ok, to już chyba widzicie, jak to działa, ale oczywiście trening czyni mistrza. Zawsze to powtarzam, słuchajcie, bo uważam, że jeżeli ktoś chce dobrze nauczyć się, zrozumieć matematykę, to im więcej przykładów zrobi, tym tak naprawdę mniejsza szansa, że coś go w życiu zaskoczy. No, mnie już mało w życiu zaskakuje rzeczy. Dobra, ok, czyli co? Tworzymy, słuchajcie, sobie tabelkę. Zapisujemy po kolei współczynniki z pierwszego wielomianu. Mamy, zobaczcie, przy x do czwartej stoi jedynka, nic nie stoi, czyli stoi jedynka. I teraz uwaga, po x do czwartej powinno być x do trzeciej, ale go tu nie ma, więc wpisujemy sobie 0. Następnie mamy x kwadrat, czyli minus 5, następnie mamy x, czyli 2 i następnie mamy wyraz wolny, czyli 6. Ok. A na końcu tutaj z boku sobie wpisujemy to, przez co dzielimy. Zobaczcie, miejscem zerowym tutaj tego dwumianu jest minus 1, więc piszemy sobie minus 1 i lecimy. Czyli tak, spisujemy jedynkę. I teraz jeszcze raz mnożymy. Minus 1 razy 1 to minus 1. I teraz w dół dodajemy 0 dodać minus 1 to minus 1. I mnożymy minus 1 razy minus 1 to będzie 1 i w dół dodajemy minus 5 dodać 1 to minus 4. No i teraz znowu mnożymy. Minus 1 razy minus 4 to będzie 4. 2 plus 4 to będzie 6. No i minus 1 razy 6 to jest minus 6. No i w dół sobie dodajemy 6 minus 6 to jest 0, czyli znowu mamy wynik bez reszty. No i teraz jeszcze raz, jak mamy wielomian stopnia czwartego, to wielomian, który uzyskaliśmy po dzieleniu, jest wielomianem stopnia o 1 niższym, czyli wielomianem stopnia trzeciego. Zatem mamy x do trzeciej minus x kwadrat minus 4x dodać 6 i bez żadnej reszty. Ok, zobaczmy, może w kolejnym wyjdzie jakaś reszta. Może w kolejnym wyjdzie jakaś reszta. Mamy tak, x do szóstej minus 4x do czwartej, dodać 2x do trzeciej, minus x dodać 1 i to dzielimy przez x odjąć 2. Dobra, zróbmy sobie znowu naszą tabeleczkę. O, i dzielimy hops, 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 nie wiem ile to będzie, o kurczę, nie wiem czy się zmieszczę, no dobra, zaraz zobaczymy. Ok, czyli po kolei. Najpierw mamy x do szóstej, czyli 1, x do piątej, x do piątej nie ma, czyli 0, x do czwartej minus 4, x do trzeciej, czyli 2, x do drugiej, czyli 0, x do pierwszej, czyli minus 1 i się nie wyrobiłem i na końcu jeszcze mamy 1.
Ok, wpisujemy sobie tutaj miejsce zerowe, czyli 2. No i teraz tak, spisujemy sobie w dół jedyneczkę i mnożymy. 2 razy 1 to jest 2, 0 plus 2 to jest 2, 2 razy 2 to będzie 4, a minus 4 plus 4 to jest 0. 2 razy 0 to jest 0, 2 plus 0 to jest 2, 2 razy 2 to jest 4, 0 plus 4 to 4, 2 razy 4 to 8, 8 minus 1 to 7, 2 razy 7 to 14 i plus 1 to będzie 15. Czyli zobaczcie, to jest moja reszta. Czyli w wyniku dzielenia tych dwóch wielomianów uzyskaliśmy wielomian x do piątej o jeden stopień niżej, czyli x do piątej, dodać 2x do czwartej, x do trzeciej jest 0, więc później mam 2x kwadrat plus 4x dodać 7 i reszty 15. I reszty 15. Ok, dobra, no i na koniec mamy jeszcze jeden, mam dla Was jeszcze jeden ciekawy przykład. 5x do trzeciej minus 7x minus 26 podzielić przez x minus 2. Możecie sobie zrobić pauzę i postarajcie się rozwiązać go samodzielnie. Zobaczycie i sprawdzicie, czy wyjdzie Wam tak samo jak mi. Ok. Więc mamy tak, tutaj mamy piąteczkę, później powinniśmy mieć x kwadrat, nie mam, czyli jest 0, później jest x, czyli minus 7 i później mam minus 26. Tu z kolei piszemy sobie dwójeczkę. Ok, no i działamy. Czyli tak, spisuję piątkę w dół. 2 razy 5 to jest 10. 0 plus 10 to 10. 2 razy 10 to 20. 20 minus 7 to 13. 2 razy 13 to 26 i 26 minus 26 nam się pięknie redukuje. Wielomian był na początku stopnia trzeciego, więc teraz jest stopnia drugiego. Wobec tego mam 5x kwadrat, dodać 10x i dodać 13, reszty brak.
Oddaj mi ładowarkę.
Nie, właśnie pada iPad, więc to jest ładowarka do iPada, sorry, wybacz stary.
To jest moja. Jest.
Ok, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że schemat Hornera wydaje się Wam zrozumiały. Według mnie jest prostym sposobem na dzielenie wielomianów, ale tak jak mówiłem, nie wszystkich, tylko takich przypadków, jakie tutaj pokazałem Wam. I co? Miłej nauki, trzymajcie się i mam nadzieję, że do usłyszenia i zobaczenia. Trzymajcie się, papa, hej!